Ceny wody i ścieków na terenie Braniewa ustalone.
Przedłużenia czasu obowiązywania taryf na zbiór wody.
Podczas wtorkowej sesji radni przychylili się do propozycji zarządu spółki Wodociągi Miejskie, co oznacza, że już trzeci rok z rzędu stawki za wodę oraz odprowadzanie nieczystości płynnych pozostaną na dotychczasowym poziomie.
Walczyłem o to, starałem się, żeby
Ceny będą obowiązywały do trzydziestego czerwca dwa tysiące szesnastego roku. Propozycja utrzymania obowiązujących w ostatnim roku taryf zgodnie z ustawą trafiła najpierw na biurko burmistrza Braniewa, a następnie po akceptacji Trzcińskiej jako projekt uchwały została skierowana do Komisji Budżetu i Finansów. Na wtorkowej sesji radni jednogłośnie przyjęli uchwałę.
Bardzo proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. piętnastu radnych głosowało za. Przechodzimy do punktu.
Jak poinformował członek zarządu Wodociągów Miejskich Leszek Filipiak, decyzja o utrzymaniu aktualnych cen jest możliwa dzięki dobrej kondycji finansowej spółki.
Zarząd spółki po przeanalizowaniu sytuacji ekonomicznej na dzień dzisiejszy, biorąc pod uwagę rok przyszły oraz mając na względzie również sytuację finansową, gospodarczą społeczeństwa, postanowił nie podnosić stawek taryf. Okazuje się, że na poziomie dotychczasowym, przy utrzymaniu poziomu dotychczasowego taryf, jesteśmy w stanie sfinansować zarówno sprawy bieżące, jak też spłaty kredytów oraz uczestniczyć w programach unijnych z zapewnieniem swojego wkładu własnego. Stąd też skorzystaliśmy z możliwości, jakie ustawodawca przewidział i wystąpiliśmy z wnioskiem o przedłużenie czasu obowiązywania dotychczasowych taryf do przyszłego roku, czyli od pierwszego lipca roku dwa tysiące piętnastego do trzydziestego czerwca roku dwa tysiące szesnastego będzie obowiązywała taryfa w dotychczasowej wysokości.
Zobowiązania spółki oraz środki na wkład własny niezbędny przy realizacji projektów europejskich zostaną pokryte dzięki realizacji zadań i zleceń zewnętrznych. Od pierwszego lipca za jeden metr sześcienny wody z wodociągów komunalnych nadal zapłacimy cztery złote i osiemnaście groszy brutto. Na obecnym poziomie pięć złotych i dwanaście groszy pozostanie również cena jednego metra sześciennego odprowadzanych ścieków z kanalizacji sanitarnej. Nie zmieni się także opłata za każdy wodomierz lub urządzenie pomiarowe, która wynosi obecnie trzy złote siedemdziesiąt osiem groszy. Utrzymanie aktualnych cen wody i ścieków to dobra informacja dla mieszkańców naszego miasta, tym bardziej, że już jesienią po uruchomieniu nowoczesnej stacji uzdatniania z kranów popłynie woda o najlepszych parametrach jakościowych.
Zgodnie z umową zawartą z instytucją wdrażającą, jaką jest w programie operacyjnym Infrastruktura i Środowisko, jaką jest Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, Termin zakończenia wszystkich zadań związanych z tym projektem, bo to nie tylko stacja uzdatniania wody, ale między innymi właśnie tenże obiekt ma być zakończony do trzydziestego września, łącznie ze wszystkimi rozruchami. Także do końca roku na pewno będzie odczuwalna różnica. A miejmy nadzieję, że w kolejnych latach, jeżeli nie będziemy dokładali do rurociągów nowych złogów wodorotlenków żelaza i manganu, z czasem woda i w tych rurociągach się oczyści i do kranów naprawdę powinna popłynąć bardzo dobra woda, tym bardziej, że jakość wody braniewskiej jest, była znana i jest znana. Nie darmo browar braniewski przecież powstał tutaj na tym terenie i korzysta z ujęć głębinowych, z których z podobnych korzysta ujęcie braniewskie w Rogitach.